Nazywam się Łukasz Smolarski i zapraszam do Słuchaj, tak to działa. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem Justyna Przygońska, historyk sztuki z wykształcenia, współzałożycielka marki modowej The Odder Side. Bardzo miło, że możemy się spotkać.
Witam Cię.
To Justyna, przejdźmy do konkretów. Chciałem zacząć takim pytaniem, jak technologia pozwoliła rozwinąć Ci Twój biznes?
Technologii w zasadzie z każdym rokiem w moim biznesie jest coraz więcej. E, tak naprawdę od początku, jak sięgam pamięcią, tej technologii było całkiem mało. E, wszystko tak naprawdę rozgrywało się w rozmowach pomiędzy trzema osobami, e, a następnie szwalnią, więc nie był to taki zaawansowany proces. Dziś, kiedy ten zespół nasz w biurze jest tak naprawdę trzydziestoosobowy, musimy się szybko komunikować, ten przepływ informacji i danych musi być bardzo zaawansowany i o wiele bardziej intuicyjny niż kiedyś, więc myślę, że tej technologii jest o wiele więcej. Ta technologia bardzo nam na co dzień pomaga i myślę, że będzie jej coraz więcej.
Mhm. A czy możesz powiedzieć, jak wyglądały początki Twojego biznesu? Bardzo chciałem poznać tą historię, jak zaczynałaś osiem lat temu, bo tak się dowiedziałem.
Mhm. E, tak, już w zasadzie zaczynamy dziewiąty rok e, działalności The Odder Side. E, markę tworzę ja i moja najlepsza przyjaciółka Brygida Hanzelewicz-Wacławek. E, wszystko zaczęło się tak naprawdę od y, rozmów dwóch dwudziestopięcioletnich dziewczyn, e, bo tyle miałyśmy wtedy lat. E, rozmawiałyśmy sobie o naszych marzeniach, jeśli chodzi o to, co chciałybyśmy mieć w naszej szafie, co chciałybyśmy, żeby składało się na, na nasz styl, e, który odpowiadałby naszym osobowościom. E, miały być to ubrania e, bardzo proste, e, trochę odkrywające ciało, ale jednak cały czas z klasą. Um, chciałyśmy czuć się bardzo swobodnie i bardzo dobrze w swojej skórze i w swoich ubraniach. I tak naprawdę wszystko zaczęło się od rozmów bardzo naturalnych i beztroskich. No ale cóż, po chwili powstały jakieś pierwsze rysunki, wsiadłyśmy w pick-upa i pojechałyśmy po pierwsze tkaniny i, i tak to się zaczęło. Tak naprawdę już dwa miesiące później wystawiałyśmy się na pierwszych targach modowych i, i sprzedawałyśmy nasze produkty.
Popraw mnie, jeśli się mylę, ale sądzę, że obecnie smartfony pozwalają na zupełnie inną jakość pracy w Twojej branży. Piękne zdjęcia modelek czy ubrań mogą być zrobione telefonem, a nie aparatem. Czy w Twojej pracy technologia pomaga teraz, a co nie było możliwe jeszcze niedawno?
U nas w marce ja jestem osobą, która jest odpowiedzialna za obsługę social mediów, więc jestem osobą tak naprawdę z telefonem w ręku i tak naprawdę Bardzo jest tej, tak, bardzo dużo jest takiej komunikacji i dokumentacji z mojej strony. E, trochę mojego życia codziennego, trochę życia w biurze i oczywiście fotografowania tego, w czym jestem na co dzień, albo ktoś, kogo spotkam w, naszym, w naszych ubraniach. E, kiedyś dużo było możliwe, jednak to, do czego mogę mieć dzisiaj zastrzeżenia, to do jakości. Bo oczywiście, kiedy zaczynałyśmy, mogłyśmy robić zdjęcia i robiłyśmy to, wrzucałyśmy je na nasze social media, jednak gdybyśmy się cofnęły teraz wstecz na tych social mediach, to myślę, że oczy by nas bolały. Jakość tych zdjęć dawała bardzo mm, małe możliwości. Dziś rzeczywiście ta technologia poszła do przodu. Jesteśmy w stanie robić bardzo wysokiej jakości zdjęcia tym, co używamy na co dzień, trzymając w ręku, dzwoniąc i robi, robimy zdjęcia bardzo wysokiej jakości. Kręcimy filmy, jesteśmy w stanie je montować w zasadzie w tym momencie. E, więc to, o co pytasz, co nie było wcześniej możliwe, to zdecydowanie dobra jakość. Kiedyś nie była możliwa. Dziś te wymagania stawiamy sobie wysoko, e, więc e, zawsze staram się mieć e, najbardziej nowoczesny telefon, który jest dostępny na rynku, tak żeby ta jakość zdjęć naszych materiałów zawsze była najlepsza. Oczywiście na stronie naszej internetowej e, znajdują się zdjęcia robione przez profesjonalnych fotografów w studiu. Natomiast to, co na pewno nie byłoby możliwe, i tu zdradzę pewną ciekawostkę, mm, pracujemy z duetem fotografów podczas robienia zdjęć tak zwanych lookbookowych, czyli na modelkach w studiu. E, I w ostatnim czasie mieliśmy taką sesję zdjęciową, podczas której jedna osoba z tego duetu nie mogła być na miejscu e, i była w stanie w taki sposób połączyć się z nami w studiu, żeby móc wręcz operatora kamery prowadzić, czyli widziała to, co widzi e, operator u siebie na ekranie i mogła w zasadzie prowadzić prawie że jego rękę, e, ogrywając modelkę, więc czasem rzeczywiście aż e, nawet nie potrafię nazwać pewnych technologii albo na pewno nie umiałabym obsłużyć, ale wykorzystujemy te technologie na pewno w działaniu naszej marki.
Tak, dzisiaj w ogóle telefonami kręci się filmy, robi się naprawdę profesjonalne zdjęcia. W ogóle chciałem zapytać, w jaki sposób technologia może pomagać w budowaniu swojej kariery?
No, tak naprawdę, yy, gdybyś mnie znał, wiedziałbyś doskonale, że ja jestem osobą, która w zasadzie yy, całą naszą firmę jest w stanie prowadzić z, w, w zasadzie tylko z telefonu. E, ja jestem osobą bardzo aktywną, cały czas w ruchu, e, cały czas przemieszczam się, jeśli nie tylko po, po, po Warszawie, to w zasadzie po całym świecie, bo biorę udział w organizacji naszych kampanii, Latam na, na różne spotkania, ponieważ nasza marka jest prowadzona również na rynkach zagranicznych. Więc ja tak naprawdę za pośrednictwem telefonu i aplikacji, które mam na nim, jestem w stanie zrobić wszystko i przelewy z banków zagranicznych, i podpisywać nawet zaawansowane umowy międzynarodowe. Także myślę, że dziś ta technologia sprawia, że nasze życie jest o wiele łatwiejsze, o wiele szybciej jesteśmy w stanie działać.
Mhm. Tak, też zgadzam się, że nie da się dzisiaj prowadzić biznesu bez telefonu. Wszyscy jesteśmy mobilni.
Mhm.
A jaki w ogóle wpływ ta technologia ma też na budowanie relacji? Bo powiedziałaś, jak się prowadzi biznes i jak ty to robisz, ale jestem bardzo ciekawy o te relacje.
Mhm. Ja myślę, że y, mam bliską relację w zasadzie z każdą z osób, z którymi współpracuję. Tak jak już ci mówiłam, tych osób w naszym zespole najbliższym jest trzydzieści, ale przecież są też wszystkie te osoby poza, właśnie czy zespół fotografów, czy scenograf, czy e, charakteryzacja. Jakby osób, które pracują na, na to, czym jest marka The Odder Side, jest bardzo dużo, a ja y, dzięki temu, że jednak y, szybko chłonę te wszystkie nowe rozwiązania, to jestem w stanie utrzymywać z nimi właśnie relacje. Ja uważam, że relacje i kontakt między ludźmi y, w biznesie, w biznesie jest czymś podstawowym. Dla mnie kontakt z człowiekiem jest najważniejszy i tak naprawdę uważam, że y, ludzie, którzy niejednokrotnie są o wiele mądrzejsi ode mnie w niektórych parametrach prowadzenia marki, to, to ludzie są dla mnie tak naprawdę najważniejsi. Ja mogę powiedzieć, że technologia na przykład połączenia telefonu ze słuchawkami pomaga mi bardzo często w utrzymywaniu relacji i takiej sprawnej komunikacji, nawet w momentach, kiedy nie jestem już w pracy, jestem na przykład już w bardzo prywatnych sytuacjach. Pamiętam taki moment, kiedy byłam u, u fryzjera <laughs> i miałam cały po prostu hełmofon na głowie i byłam w stanie prowadzić e, profesjonalną rozmowę z moim pracownikiem. E, I to są takie nieoczywiste momenty, które no, pozwalają mi, że tak powiem, zachować ciągłość moich działań.
Obecnie tak niewielki produkt jak słuchawki bezprzewodowe Samsung Buds dwa Pro i składany Galaxy Z Flip cztery są idealną parą do multitaskingu. Czy w twoim życiu takie połączenie też się sprawdza?
Takie połączenie sprawdza się i w moim życiu, kiedy na przykład muszę iść do fryzjera, a w międzyczasie, w tym samym czasie prowadzić rozmowę biznesową. E, słuchawki plus telefon pozwalają mi na takie e, sytuacje. E, no i to jest coś, co pozwala całemu, całemu mojemu zespołowi pracować. E, czasami w trudnych warunkach, w czasie podróży e, jesteśmy w stanie po prostu dowozić kolejne projekty, nawet w trudniejszych warunkach, kiedy naokoło jest głośno, trudno się skupić. Słuchawki plus telefon e, pozwalają na większe skupienie i po prostu e, załatwianie nawet trudnych spraw.
Mhm. Justyna, technologia technologią, ale powiedz mi, jak ważny dla ciebie jest design w produktach, które używasz na co dzień?
Ja, prowadząc markę modową, no nie, nie ukryję tego, że dla mnie wygląd i, to, i design różnych przedmiotów jest dla mnie ważny. Zdecydowanie nie jest mi obojętne. Lubię ładne przedmioty, lubię się nimi otaczać. E, e, inspirują mnie przedmioty, architektura, e, tak naprawdę wszystko, co otacza mnie, potrafi zainspirować. E, I e, jeśli chodzi o urządzenia, które używam, to też lubię, żeby patrzenie na nie sprawiało mi przyjemność, żeby do mnie pasowało. Ja raczej jestem minimalistką, więc wybieram stonowane i kolory, i, i design, natomiast też lubię, jeżeli na przykład moje klientki mogą wybierać czy mocniejsze kolory, czy jakieś odważniejsze fasony. Staram się w mojej ofercie, mojej marki proponować im różne rozwiązania i lubię, jeżeli inne marki, z których ja korzystam, również dają mi takie możliwości.
A skąd w takim razie bierzesz inspirację do twoich kolekcji, do twoich w ogóle działań?
Ja tak naprawdę, kiedy podróżuję, kiedy wychodzę z domu, jest w stanie mnie zainspirować absolutnie wszystko. Nawet kiedy chodzę do moich ukochanych vintage shopów, w których znajduję ubrania z starych kolekcji, nie wiem, z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, jestem w stanie zainspirować się guzikiem e, albo jakimś rozwiązaniem technologicznym właśnie w jakichś e, ubraniach, które już dziś nie są tak popularne. Um, inspiruje mnie kobiecość, inspirują mnie nawet rzeczy, które nie są wizualne. E, podczas opowiadania o jakichś projektach używam czasami słów, które nie stosuje się, których się nie stosuje do wyglądu danych rzeczy, ale na przykład do jakichś emocji. E, tak samo było na przykład, kiedy projektowaliśmy naszą stronę internetową. Tam, tam po prostu tworzyła się poezja, <laughs> także e, czasami e, źródła inspiracji są nieoczywiste.
No właśnie o tym powiedziałaś. Ja mam pytanie, czy te, bo technologia dzisiaj inspiruje modę. Powstają małe torebki, akcesoria czy nawet ubrania, w których można wygodnie trzymać smartfon czy słuchawki.
Mhm.
Mm. I urządzenia mobilne też są coraz piękniejsze, wyróżniają się designem, stają się coraz częściej uzupełnieniem stylizacji. I czy to jest właśnie kierunek, w jakim zmierza moda?
Myślę, że moda na pewno nie może być obojętna na e, urządzenia, których używamy przez cały dzień i każdego dnia. E, jednym z takich podstawowych elementów e, dobierania przeze mnie na przykład torebki w sklepie jest to, czy zmieści się mój telefon. E, więc e, myślę, że projektanci e, akcesoriów e, na pewno nie są obojętni na to, co dzieje się w technologii. E, Ja na pewno uważam, że te przedmioty powinny być właśnie estetyczne, łatwe w e, przechowywaniu. Ja na przykład jestem osobą, która niestety Dosyć mocno e, eksploatuję swoje sprzęty. One niestety też e, często mi upadają, <laughs> więc to, to też jest dla mnie ważny parametr, żeby ten sprzęt był wytrzymały.
Mhm. Tak jak ciebie słucham, to się zastanawiam, czy na przykład będą pokazy mody, gdzie będziemy wychodzić właśnie w pięknych torebkach, ale obok z technologią obok. Co o tym sądzisz?
Ja myślę, że to jest tak, że moda ma też podkreślać charakter e, i wyrazistość i osobowość, więc myślę, że tak naprawdę te akcesoria mogłyby być też w jakimś stopniu um, dodatkowym elementem podkreślającym osobowość, tak? Tak jak to, jak się ubieramy, tak samo e, wygląd tych akcesoriów też może być czymś, co nam się bardzo podoba, więc ja na pewno wybiorę em, elementy bardziej minimalistyczne i delikatne, a ktoś na przykład będzie chciał, żeby one były rzucające się w oczy i różowe.
Ale też dzięki technologii na przykład możemy oglądać pokazy mody online. Szczególnie modne w pandemii, gdzie mogliśmy dotrzeć do rzeczy, które na co dzień są niedostępne. I czy myślisz, że to też jest taki trend przyszłości?
Tak. Ja, jeśli nawiązujesz do pandemii, to, to, to jest bardzo ciekawy właśnie aspekt, który poruszyłeś. Tak naprawdę nasze sklepy musiały zostać zamknięte w dniu premiery naszej nowej kolekcji wiosennej. Nie zapomnę tej daty nigdy i um, wszystkie nasze ubrania z nowej kolekcji były we wszystkich naszych siedmiu sklepach stacjonarnych. No ale decyzję trzeba było tą podjąć, jedyną słuszną. No i poszukiwałam sposobu na to, jak mogłabym naszym klientkom zaprezentować te ubrania. Musiałam znaleźć zupełnie inną na to formę. I dziś e, nasze social media są znane z tego, co wymyśliłam właśnie wtedy. A wymyśliłam e, taką formę prezentacji ubrań, którą nazwałam fitting room, czyli przymierzalnia. E, sprowadziłam do swojego domu e, lustro z naszego sklepu i po prostu mierzyłam te ubrania na sobie, zestawiałam je w różne stylizacje. W ten sposób byłam w stanie też pokazać fakturę tych ubrań, ich mięsistość, więc tak naprawdę no, spełniało to formę takiego bardzo naturalnie prowadzonego lookbooka. I robię to do dzisiaj i nasze klientki bardzo to lubią.
Świetna inspiracja. Bardzo ciekawe. A co w takim razie będzie największym wyzwaniem, twoim zdaniem, dla przedsiębiorców w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
Wyzwania. No myślę, że wyzwań jest dużo. Tak jak widzę to na własnej skórze, walczymy cały czas z różnymi opóźnieniami w dostawach, czy to tkanin, czy to różnych dodatków, więc myślę, że to jest jedno z tych wyzwań. No i rosnące ceny wszystkich po kolei produktów, na które składają się nasze ubrania, więc zdecydowanie to odczuwamy i będziemy starali się stawić temu czoła.
Mhm. A jeśli chodzi jeszcze o innowacje technologiczne, to czy są jakieś, które właśnie w przyszłości też mogą rozwiązać problemy, z którymi dzisiaj ty się spotykasz, rozwiązać wyzwania, z którymi ty się dzisiaj spotykasz?
Mhm.
Więc moim największym marzeniem jest możliwość teleportacji. Bardzo chciałabym móc się teleportować, żeby móc ominąć te wszystkie historie z lotniskami i jest to dla mnie dosyć uciążliwe, szczególnie w takich momentach, kiedy, nie wiem, zaraz odbywa się premiera, a dopiero jestem na sesji gdzieś kampanijnej, więc podróżowanie jest dla mnie najbardziej uciążliwym elementem tak naprawdę. No i mam takie wewnętrzne marzenie, żeby coś, jakiś rodzaj aplikacji, może teraz sprzedam świetny pomysł, ale chciałabym, żeby było narzędzie, które notowałoby spotkania i razem z highlightsami po prostu wysyłało taką notę podsumowującą całe spotkanie, a później jeszcze, żeby mi o wszystkim przypominało.
Słucham bardzo. Mhm. No bardzo ciekawe. A czy jeszcze będąc przy tym temacie, myślisz, że sztuczna inteligencja może właśnie w przyszłości też jakby projektować ubrania?
Myślę, że sztuczna inteligencja będzie mogła robić absolutnie wszystko. Jednak myślę, że jest to, jest to w ogóle temat, który ostatnio bardzo mnie zajmuje. Chciałabym jednak trzymać się od tego trochę dalej. Szukam zawsze we wszystkich moich działaniach serca, szukam człowieka, więc myślę, że jeżeli moją konkurencją będzie sztuczna inteligencja w przyszłości, no to ciekawa jestem, jakim będzie, jaki, jak, jaki to będzie rywal, ale może każdy znajdzie dla siebie miejsce.
Dziękuję za rozmowę, Justyna, a ja dodam, że bohaterami naszego odcinka oprócz Justyny byli również Samsung Galaxy Z Flip cztery oraz bezprzewodowe słuchawki Galaxy Buds dwa Pro, czyli para idealna dla biznesowych multitaskerów. Więcej informacji znajdziecie w opisie odcinka. Dzięki, cześć!
Dzięki.